A nakarmisz mnie? Truskawką?
I pozdrawiam i zdrówko z tobą, kochana. Będzie, jak jutro nie masz wolne, to super.
Mycha, chciałbym dzisiaj z tobą być sam.
Wiesz.
A widzisz? Sprawdzałem ją, czy ona zdejmie to kurwa zielone gówno.
Ale ja myślałam, że ugryziesz tylko.
No właśnie. Poszłaś na łatwiznę.
Czemu faka wystawiłeś?
Bo nie zrobiłaś tego.
Ale myślałam, że ugryziesz i że ja ugryzę z tobą.
To źle myślałaś.
Ale myślałam, że ty ugryziesz i ja ugryzę dalej.
To źle pomyślałaś.
Ale to by było seksy, jakbym ty ugryzł i ja ugryzłam trochę.
Tak, się trawą.
Ale jakbyś ty ugryzł trochę i ja trochę.
Boty mamy, Michał.
Tak.
Boty, patrz. To zrobisz raz to. Powtórz.
O to mi chodziło.
To zobaczymy, czy by dał radę, ha?
Patrz.
Nowa wpłata 6 zł od Gocha 3 złote.
Specjalnie to zrobiłeś.
Danielu, myślę, że Eurotrip z Nikitą byłby o
Specjalnie. Specjalnie to zrobiłeś.
Ja bym to zrobił.
wiele lepszy. Natalia ze swoimi uszami jak anteną
Ja bym tak zrobił, Michał.
Specjalnie to.
zakwitałem, psuje cały klimat.
No widzicie, nie sami.
Taki zajebisty facet jak ty związał się z taką wiesniarą.
Belgia, Bruksela. Girl. Call me, girl. Zrozumiałaś to?